Malarstwo betonowe. Aby chronić i ozdobić betonowe ogrodzenie, należy przeprowadzić kolor. Obraz. Instalacja dachów z paneli kanapkowych. Kolejne znalezisko inżynierów są kolejnym znaleziskiem inżynierów. Ich użycie dla wahadło szklane, jakość i niezawodność. Piękno i niezawodność to podstawowe wymagania, które konsumenci robią. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Pojawienie się zadrapań i frytek na powierzchni drewnianych drzwi jest bardzo częstym problemem. Istnieje wiele powodów wystąpienia zadrapań: niewłaściwy transport drzwi do miejsca instalacji, uszkodzenie mechaniczne płótna, zwierząt itp. W każdym razie, gdy pojawia się zadrapanie, drzwi traci estetyczną atrakcyjność. Oferujemy zapoznanie się z metodami niezależnego pozbycia się zarysowania na drzwiach. Zarysowanie na drzwiach. Jak usunąć, aby pozbyć się małych zadrapań na drzwiach? Używane są specjalne zakupione produkty i spraje. Sprawią, że te szkody praktycznie nie są zauważalne. Istnieją jednak domowe metody pozbycia się zadrapań, o których porozmawiamy później. Zastosowanie orzechów orzechowych pomoże uratować drewniane drzwi od zarysowań. Zarysy są wcierane obrymi kwaterami orzechów. Nie przesadzaj z prasowaniem, wystarczy, aby olej eteryczny nakrętki wypełni uszkodzoną wnękę. Poczekaj na suszenie materiału, a zobaczysz, że zarysowanie jest praktycznie niewidoczne. Inną opcją jest połączenie octu z oliwą z oliwek. Aby to zrobić, musisz wymieszać 1/4 octu i 1/3 ropy. Powstały płyn służy do pocierania drzwi i pozwala maskować małe zadrapania. Aby wyeliminować układy na powierzchni mebli, zalecamy użycie specjalnego wosku. Przed nałożeniem go na powierzchnię konieczne jest wyczyszczenie studni drzewa pyłu i brudu. Następnie, za pomocą miękkiej szmaty berack, pocieraj wosk wzdłuż drzwi za pomocą ruchów okrągłych. Przeczytaj uważnie instrukcję i określ czas suszenia materiału. Następnie, używając serwetki lub specjalnej tkaniny, zrób polerowanie powierzchni. Jeśli nie chcesz osiągnąć błyszczącego połysku, potrzeba polerowania znika. Innym sposobem na pozbycie się zadrapań na drzwiach jest użycie jodu lub oleju maszynowego. Pierwsza opcja nadaje się do lżejszych szaf, a druga dla ciemnych. Smaruj zadrapania olejem maszynowym i poczekaj kilka minut, a następnie wytrzyj powierzchnię suchą szmatką, aby pozbyć się nadmiaru materiału. Aby zastosować jod, użyj bawełnianej wełny. Jod, podobnie jak olej, jest nakładany na powierzchnię zadrapań. Istnieje wiele ołówków i markerów, z którymi można również maskować zadrapania. Są one sprzedawane w zwykłych sklepach domowych, a cień musi zostać wybrany w związku z kolorem drzewa do przetwarzania. Jeśli jednak nie znalazłeś takiego ołówka, użyj zwykłego znacznika, podobnego koloru z drewnem. Morilka to specjalna kompozycja, z którą można przywrócić meble. Główną zaletą tego materiału jest pomalowanie samego drewna, a nie maskowanie bezpośrednio. Ta metoda jest stosowana ze szczególną dokładnością. Zastosuj niewielką ilość materiału na powierzchnię. Czarna herbata pomaga również usunąć zarysowania, ponieważ jedną torbę herbaty wylewa się 35 ml wody. Kompozycja powinna ważyć kilka minut i zdobyć specjalną fortecę. Za pomocą wacika bawełnianego nałóż płyn do uszkodzonych obszarów. Poczekaj na ich suszenie. Środki o nazwie Udar Mebli pozwala pozbyć się zadrapań na drzwiach. Dzięki temu można przywrócić nie tylko drewniane, ale także drzwi laminowane. Ponadto jest w stanie przywrócić podłogę. Przed użyciem kompozycji konieczne jest potrząsanie go kilkakrotnie. Zastosuj produkt specjalnym pędzlem w kilku warstwach i poczekaj na ich suszenie. Użyj mokrej tkaniny, aby usunąć nadwyżkę. Zastosowanie wszelkich środków do usunięcia zadrapań powinno rozpocząć się w próbkach tej kompozycji w najbardziej niepozornym miejscu. Jeśli drzewo nie da żadnej reakcji, możesz użyć kompozycji, aby pozbyć się zadrapań. Jak usunąć zarysowania fornirowanych drzwi? Jeśli na powierzchni drzwi znajdują się zadrapania o głębokości do 2 mm, wówczas ołówek woskowy jest dość odpowiedni do ich eliminacji. Wybierz to narzędzie w stosunku z tonem samej powłoki. Przed użyciem ołówka rozgrzewa się. Aby to zrobić, wystarczy trzymać go w dłoniach. Następnie ołówek stopniowo zaczyna pocierać się w powierzchnię. Nie spiesz się, aby zrobić prasy, aby tego nie złamać. Wykonuj zaprawę, aż wosk wysiada na fornirowany materiał. Za pomocą noża ostrożnie odetnij nadmiar wosku z powierzchni i przy pomocy lakieru naprawczego wyeliminuj widoczność zadrapania. Dzięki poprawnej technologicznie wdrożeniu tego procesu scratch pozostanie niewidoczny. Należy pamiętać, że na większą głębokość zadrapań użycie ołówka woskowego jest niedopuszczalne. W takim przypadku konieczne jest zastąpienie uszkodzonego obszaru. Aby wyeliminować otwór lub wiór na drewnianej powierzchni, usuń go łatką. Jest wykonany w odniesieniu do uszkodzonego konturu. Aby uzyskać dokładne kopiowanie uszkodzonego obszaru, nałóż na niego papier papirusowy. Za pomocą ołówka potrząśnij materiałem. Następnie fornir jest nakładany na papier i wycięta w stosunku za pomocą szablonu. Aby naprawić łatkę na powierzchni drzwi, użyj kleju PVA. Aby usunąć widoczne szczeliny między łatką a drzwiami, użyj tego samego ołówka woskowego, którego proces aplikacji opisano powyżej. Następnie powinieneś przykryć drzwi lakierem i poczekać na ich suszenie. Dlatego możliwe będzie usunięcie zadrapań na drzwiach forniru i przywrócenie atrakcyjnego wyglądu. Jak usunąć zarysowania z żelaznych drzwi? Dość często zadrapania pojawiają się na drzwiach wykonanych z metalu, zwłaszcza jeśli płótno Po instalacji nie było pokryte specjalnymi związkami ochronnymi. W tym przypadku przede wszystkim ustalono rozmiar i charakter zarysowania. Jeśli szkody są duże, musisz użyć kitty, wybranego w kolorze drzwi. Za pomocą dopasowania zastosuj kompozycję na zadrapanie. Po wyschnięciu kit, miejsce uszkodzeń należy pominąć i pomalować. Spróbuj pracować ze szczególną dokładnością, aby uniknąć uszkodzenia powierzchni wokół drzwi. Aby usunąć zarysowania metalowych drzwi, stosuje się również specjalny mastyk. Z jego pomocą można wytrzeć zadrapanie, jednocześnie ukrywając go. Wygląd mastyk jest podobny do spawania zimnego, również szybko ustawia się. Dlatego pracę należy wykonać szybko, ale jednocześnie starannie. Innym sposobem jest zgrzyt materiału. W tym celu wykonanie następujących działań. Za pomocą szlifierskiej maszyny wypolerowaj metalowe drzwi. Nałóż podkład na powierzchnię, użyj pulwerizer do tych celów. Kolor powierzchnię w pożądanym kolorze. Aby usunąć zarysowania drzwi wejściowych, stosuje się również silikonowy smar lub specjalne ołówki. Aby nieznacznie poprawić prezentację metalowych drzwi, użyj w ten sposób. Nałóż detergent na gąbkę i dobrze wytrzyj drzwi. Za pomocą wilgotnej szmaty usuń kompozycję na płótna, wytrzyj drzwi za pomocą oleju cytrynowego, z którym meble są polerowane, traktuj zadrapania. Jak usunąć zarysowania drzwi samochodowych? Pojawienie się żetonów i zadrapań na powierzchni samochodu prowadzi do utraty atrakcyjności jego wyglądu. Może to być kilka powodów: uszkodzenie mechaniczne, wysokie obciążenie operacyjne, gałęzie, piasek, dotykając drzwi na różnych przedmiotach, średnik kamienie drapią się po samochodzie podczas jazdy itp. Wszystkie zadrapania na drzwiach samochodu są podzielone na kilka rodzajów, w odniesieniu do rodzaju uszkodzeń: zarysy górnych, środkowych warstw i uszkodzenie bezpośrednio metalicznej powierzchni. Aby ustalić charakter szkód, wystarczy wizualnie sprawdzić drzwi. Przed inspekcją wskazane jest umycie samochodu. Lokalizacja farby jest osadzona przy użyciu białego ducha. Istnieje kilka sposobów na usunięcie zadrapań skóry drzwi. Oferujemy się z nimi zapoznanie. 1. Polerowanie. Korzystając z lakierów ściernych, można usunąć górną część farby w miejscu, w którym znajduje się zadrapanie. Jednocześnie jest porównywany do jednego poziomu. Korzystając z tych funduszy, nie przesadzaj z ich zastosowaniem, ponieważ usunięcie nadmiernej ilości farby doprowadzi do zmiany koloru powłoki. Za pomocą supercienkich materiałów ściernych można wykonać delikatny wpływ na drzwi. Nie nadają się jednak do prostych uszkodzeń. 2.
Ołówki woskowe. Najłatwiejszy sposób na wyeliminowanie małych niedociągnięć na powierzchni samochodu. Mając ołówek na powierzchni zadrapania, można napełnić swoją wnękę woskiem i wyrównać powierzchnię. Aby osiągnąć najlepszy efekt tego przetwarzania, zastosuj lakier wzbogacony kolorami na drzwi. 3. Zastosowanie farby. W stosunku ze specjalnym kodem kolorów wybierana jest ta sama farba do samochodu. Niektórzy producenci dodają zestawy naprawy do głównej farby, która zawiera puszkę z rozpylającej farby i lakieru. W takim przypadku, przy wyborze pożądanego koloru, nie ma problemów. Aby osiągnąć schludne barwienie, przyklej lokalizację zarysowania taśmą malarską. Aby nakładać farbę, użyj szczotki wbudowanej. Jeśli potrzebujesz cieńszego zastosowania kompozycji, wystarczy użyć wykałaczki. Po nałożeniu pierwszej warstwy farby poczekaj około 10 minut i nałóż drugą warstwę. W obecności małego guzka na powierzchni pęknięcia przyklej go drobną skórą. Po wysuszeniu farby zaleca się przykrywanie powierzchni lakierem. W obecności małych zadrapań na powierzchni lakieru drzwi wystarczy użyć następujących metod: polerowanie, ołówek woskowy, obraz. W obecności zadrapań, które docierają do warstwy podkładu, takie metody ich eliminowania będą istotne. Użycie ołówka woskowego, zestaw naprawy lakierów. Najbardziej nieprzyjemne są zadrapania, które docierają do metalowej warstwy. Jeśli nie są zamknięte, istnieje ryzyko pokrycia ciała rdzy. W tym przypadku życie samochodu jest znacznie zmniejszone. Odsuń powierzchnię przed pracą, w razie potrzeby nałóż do niej konwerter rdzy. Aby wyczyścić lokalizację zarysowania, użyj drobnej skórki. Następnie lek stosuje się na powierzchnię. Powierzchnia powinna stać się ciemnoszare lub czarne. Następnie wolno wykonywać następujące działania. Jeśli korozja nie zostanie usunięta przez specjalne rozwiązanie, zacznie się rozwijać pod farbą. Zatem z czasem twój samochód upadnie od wewnątrz. Chociaż większość samochodów ma warstwę ocynkowania na ciele, więc korozja nie rozwija się, jeśli warstwa ta nie zostanie uszkodzona. Następnie do drzwi nakładany jest podkład, a następnie powierzchnia jest pomalowana w kilku warstwach i pokryta lakierem. Jak usunąć zadrapania na drewnianych drzwiach? Aby usunąć zadrapania na ciemnych drewnianych drzwiach, jod lub orzechy lub kombinacja tych dwóch produktów jest idealna. Zastosowanie jodu odbywa się z wacikiem bawełnianym, śmieci są wcierane zarysowaniami. W trakcie łączenia tych związków zaleca się początkowe pokrycie mebli olejkiem orzechowym, a następnie nakładania do niego jodu. Jednocześnie, po nałożeniu nakrętki, powierzchnia jest wytarta szmatką. W obecności nie tylko zadrapań, ale także pękania, użyj majonezu, aby je usunąć. Wypełnij pęknięcia majonezem, Usuń nadmiar i poczekaj kilka dni. Wystąpi obrzęk i zamykanie pęknięcia. Następnie powinieneś wypolerować drewniane drzwi. Wosk meblowy pomoże usunąć zarysowania drzwi wewnętrznych. Z jego pomocą można również przywrócić laminowaną powierzchnię. Rozpuść wosk i nałóż go na powierzchnię szpatułką. Wytnij nadmiar wosku nożem i wypolerowaj powierzchnię. W przypadku niedopasowania pomaluj wosk ołówkiem, którego kolor jest jak najbliżej koloru drewna. Ponadto, aby usunąć zadrapania na drewnianych drzwiach, zastosowano mieszankę popiołu papierosowego z wodą. Ten wyczerpany jest nakładany na drewno, wypełniając go. Zastępując pasta do zębów papierosowych, możliwe jest osiągnięcie tego samego efektu. Ogólne zadrapania pomogą pozbyć się głębokich zadrapań. Są one jednak pokryte całymi drzwiami. Jeśli powierzchnia drzewa jest błyszcząca, do jego przywracania wymagana jest specjalna lakier, nitro. W skrajnych przypadkach, jeśli żadna z metod nie podeszła do ciebie, spróbuj wybrać kolor paznokcia w kolorze za pomocą drzwi. Nałóż mały lakier na powierzchnię, zmiksuj go, poczekaj na suszenie, zadrapanie powinno stać się mniej zauważalne. Jest tak, jeśli nie jest głęboka i na powierzchni nie ma wiórów. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 11.08, 2018 anonimowy www. Stalmaster. TT34, RU 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to przedsionek 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to metal 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Technical 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Steel 8, 903, 715 91 15 drzwi Mtiszki z wykończeniami MDF, laminat 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z rozpylaniem proszku 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z pieczęcią fotokaseczkową 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi kratowe 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi z zamkami zasłon www.
Stalmaster. TT34 RU. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 11.08, 2018 anonimowy www. Stalmaster. TT34, RU 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to przedsionek 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to metal 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Technical 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Steel 8, 903, 715 91 15 drzwi Mtiszki z wykończeniami MDF, laminat 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z rozpylaniem proszku 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z pieczęcią fotokaseczkową 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi kratowe 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi z zamkami zasłon www. Stalmaster. TT34, RU www. Stalmaster. TT34, RU 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to przedsionek 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi 8, 903, 715 91 15 drzwi Metiszki to metal 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Technical 8, 903, 715 91 15 Mytiszki Doors Steel 8, 903, 715 91 15 drzwi Mtiszki z wykończeniami MDF, laminat 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z rozpylaniem proszku 8, 903, 715 91 15 drzwi Mytiszki z pieczęcią fotokaseczkową 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi kratowe 8, 903, 715 91 15 Mytiszki drzwi z zamkami zasłon www.
Stalmaster. TT34 RU. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.